Kochani, na naszych oczach i w naszych sercach rozgrywa się ogromny dramat, dramat wojny na Ukrainie. Nie zostajemy obojętni na to wszystko, co, co się dzieje wokół nas. Bardzo chcemy pomagać i pomagamy. Jedziemy na granicę, zbieramy żywność, różne zbiórki, otwieramy domy, otwieramy serca, udostępniamy mieszkania, przyjmujemy ludzi do siebie, ale też jest taki wymiar naszej, naszego ducha, gdzie czujemy się przerażeni, wystraszeni, niepewni i czujemy to, że z jednej strony możemy bardzo dużo, a z drugiej strony możemy niewiele, a chcielibyśmy też pomóc. I jest, kochani, taki wymiar pomocy, do której chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić.
Zwyciężyć? Matka Boża chce zwyciężyć, ale przez kogo? Chce zwyciężyć przez nas. Potrzebuje nas do tego, byśmy jej pomogli w tym wielkim zwycięstwie i triumfie jej niepokalanego serca. Tak samo jak w Kanie Galilejskiej Matka Boża kieruje sługi do Pana Jezusa. Pan Jezus mówi im, napełnijcie stągwie wodą. Przecież Pan Jezus mógł tak i napełnić stągwie wodą zupełnie sam, jednym pstryknięciem palca, ale przez ten gest pokazuje, że potrzebuje sług, potrzebuje człowieka, chce z nim współpracować.
W ruchu szensztackim zawieramy przymierze miłości z Matką Bożą. I Matka Boża w przymierzu do miłości mówi do nas tak: udowodnijcie mi przede wszystkim, że mnie rzeczywiście kochacie, a o wszystko inne się postaram.
Nas dzisiaj Matka Boża zaprasza do tego, byśmy podjęli konkretną współpracę z nią, byśmy przekraczali siebie, przezwyciężali siebie w najprostszych czynnościach dnia codziennego.
Chodzi też o wewnętrzne nastawienie, chodzi o wewnętrznego ducha, że my w duchu miłości chcemy Matce Bożej wszystko ofiarować po to, żeby ona się zatroszczyła o to, co jest ważne, o pokój na świecie, o pokój w ludzkich sercach, o wzrost miłości.
I to jest właśnie ten wymiar życia duchowego, ten wymiar życia głębszy, że my naszą postawą mamy pokazać, że chcemy, że nam zależy, że to, co czynimy, jest dobre, a o wszystko inne Matka Boża się postara. I do tego Matka Boża zaprasza nas, zaprasza nas do współpracy, abyśmy nie mobilizowali nie tylko zewnętrzne siły, ale też wewnętrzne. I nasz trud samowychowania, trud zaparcia się siebie, trud y, przezwyciężenia siebie ofiarowali właśnie jej, by się dokonało to nic bez ciebie, nic bez nas, by jej niepokalane serce zatriumfowało, by Matka Boża mogła zwyciężyć, a ona może to zrobić i ona zwycięży.
Każdego dnia o godzinie dwudziestej wspólnie modlimy się, odmawiając Różaniec Święty. Zawierzamy Rosję Niepokalanemu Sercu oraz prosimy wspólnie o pokój na świecie. O to prosiła nas Matka Boża. Ale zapraszamy Was też do tego, żeby tutaj przybyć, przezwyciężyć się i przyjechać, ale również przywieźć to swoje przezwyciężenie z minionych dni, z tego dnia, który akurat dzisiaj się kończy, i podarować je Matce Bożej po to, by to ona mogła zwyciężyć.